Produkt regionalny to smak, zdrowie, to właśnie duży potencjał turystyczny, kulinarny regionu, którym musimy wykorzystywać i bardzo dobrze, że zorganizowane dzisiaj to święto produktu regionalnego właśnie tutaj, e, które się odbywa w Muzeum Etnograficznym w Ochli, a miejsce jest nieprzypadkowe, bo przecież co tydzień ci wszyscy, którzy lubią taką zdrową, tradycyjną, naszą lubuską żywność, przyjeżdżają tutaj, bo organizowany jest co tydzień zielony targ i właśnie taką żywność kupują.
Lubuskie smakuje wielokulturowością, e, smakuje grzybami, dziczyzną, e, smakuje no, jeszcze bigosem jakimś e, z, z, z dziczyzną, z leśnymi takimi e, powiedzmy sobie dodatkami. No i naprawdę smakuje wyśmienicie i najlepiej na świecie.
Rozmawiałem kiedyś z Robertem Makłowiczem i on do mnie mówi: Tomek, po co się tak wysilasz? Masz tak fantastyczne produkty, twórz tą kuchnię lubuską i wiele lat temu zacząłem to robić. Mamy produkty, którymi możemy się nie chwalić nie tylko w Polsce, ale myślę, że w Europie i na świecie biją na kolana większość produktów, które są dookoła. Mięso, ryby, warzywa, wszystko mamy naprawdę wyśmienite, mamy genialne miody. Naprawdę każdy produkt, po który chwycimy, odwrócimy się, pójdziemy do rolnika, do rzemieślnika, jest naprawdę najwyższej jakości.
Samych produktów tradycyjnych mamy wpisanych na listę już ponad osiemdziesiąt, osiemdziesiąt trzy dokładnie, także już sama ta liczba wskazuje o tym, jaki jest postęp wykonany. Dodatkowo są producenci, producenci czy rękodzielnicy, którzy chcą i tworzą cały czas, powstają nowe manufaktury. Także myślę, że jeżeli chodzi o rozrost i wzrost ilości producentów, to jak najbardziej w samej bazie Lubuskiego Centrum Produktu Regionalnego, czyli tych producentów, którzy z nami współpracują, już mamy blisko pół tysiąca, także widać, jak ta liczba rośnie.
Rozrosło się to i rzeczywiście w tej chwili z dumą możemy mówić o Lubuskim Centrum Produktu Regionalnego, bo naprawdę wspiera producentów i my to jako producenci czujemy najlepiej. Dzięki temu mamy możliwość wystąpienia na wielu imprezach ze swoimi produktami, możemy opowiadać o nich. Konsumenci mogą bezpośrednio w relacjach, w rozmowach z nami dowiedzieć się więcej na temat produkcji naturalnej i, i, i produkcji przez takich małych producentów jak my wykonywanej. Lubuskie Centrum naprawdę moim zdaniem rozwinęło się wyśmienicie.
Jest to święto zorganizowane przez Lubuskie Centrum Produktu Regionalnego, a takim ostatnim jakby produktem właśnie stworzonym przez L C P R są szlaki kulinarne. Dlatego jesteśmy tutaj i jako producenci, i jako, jako pasieka sprzedajemy swoje produkty, ale też jakby reklamujemy, zachęcamy wszystkich do skorzystania z tych szlaków, które są jakby nowością i potrzebujemy o nich opowiedzieć, żeby jak najwięcej osób się o tym dowiedziało.
Staramy się w miarę możliwości przyjeżdżać tutaj na Zielony Targ w inne niedziele.
A korzystając z okazji, że dzisiaj jest taki duży, duży zielony targ, no to przyjechaliśmy tutaj większą
A my już za moment, moi drodzy, przejdziemy do kolejnej degustacji. Kolejny produkt regionalny będzie można zdegustować.
I ta degustacja wyjątkowo odbędzie się tutaj przed sceną.
grupą, w sześć osób, znajomych i bardzo jesteśmy zadowoleni.
Za chwilę zaczniemy ją e, przygotowywać.
Przyjechaliśmy niedawno, obchodzimy stoiska,
Dereniówka bodajże będzie kolejną.
Może zdjęcia nam, zdjęcia nam robią.
zakupiliśmy już serki kozie, serki, których no
Ładnie, ładnie.
Dobrze, rób zdjęcia, Facebook już czeka.
nie mamy możliwości zakupić gdzie indziej, a tutaj nam się bardzo, bardzo smakują i bardzo nam się podoba.
A e, o godzinie trzynastej na podestach e, rozpocznie się.
Który z nas więcej i pierwszy zjadał?
No, flaki z boczniaków na przykład świetne są tradycyjnie, jak zwykle.
Dokładnie, zdecydowanie tak.
No a teraz rozpoczynamy kolejne etapy tej podróży, także możemy o tym rozmawiać dopiero później, jak posmakujemy.
E, A ja, korzystając z okazji, że mamy Państwa uwagę, powiem jeszcze o warsztatach, które się odbywają tutaj w tych trzech namiotach, teraz po mojej lewej stronie, po Państwa.
No dzisiaj ten odświętny charakter koresponduje też trochę z tym czasem e, przełomu sierpnia i września, w którym jesteśmy. Odbywają się liczne dożynki i w gminach, w powiatach. My mamy swoje wojewódzkie święto, które odbędzie się szóstego września w gminie Stare Kurowo, ale w miejscowości Nowe Kurowo, na które oczywiście wszystkich Lubuszan serdecznie zapraszam.